No patrz, ty, ja nie wiem, co ja z tą naszą. Nasza klasa. Kładziemy nasze... Jak to się nazywa? Cykorię. Wiecie co za czasy, że kamerzysta podpowiada kucharzowi, jak to się nazywa. Kroję go jeszcze na takie troszkę drobniejsze, ale też nie małe kawałeczki. Kroimy na dość wielkie pajdy. One są dostępne y, praktycznie w każdym y, markecie. W kuchni panuje zasada, że nie wyrzucamy nic albo naprawdę coś, czego nie możemy już użyć. Pamiętajcie, że praktycznie co tydzień organizujemy dla Was y, w tym okresie grilla. Życzę Wam tylko smacznego. Witam ponownie w kolejnym już odcinku kulinarnych przygód pensjonatu Skałka. Ja nazywam się Sławek Wysocki, jestem tutaj szefem kuchni. Dziś przygotuję dla Was taką sałatkę z wędzonym takim górskim serem. Nie jest to taki typowy oscypek góralski, natomiast jest to taki ser wędzony ala oscypek, też jakby wykorzystywany taki trochę zamiennik. Wiadomo, że nie zawsze mamy możliwość dostania tego oryginalnego, więc jakby tutaj możemy sobie równie dobrze zastąpić takim serem, którego będziemy grillować w naszym grillu. Pamiętajmy, że ciągniemy tutaj jakby cały czas tematykę tą grillową, takiej kuchni zdrowej, lekkiej, więc zapraszam Was do kolejnego odcinka, zapraszam do oglądania i zapraszam do wspólnego gotowania. Do przyrządzenia naszej grillowej sałatki będziemy potrzebować miksa sałat. Ja akurat w tym przypadku mam miksa sałat, ale możemy sobie tutaj w zależności kto co lubi, może być to sałata rzymska, może być to czy cykoria, czy mieszanka jeszcze innych, czy, czy rukola, czy roszponka. Naprawdę jest możliwości tutaj wiele i tak naprawdę wszystko zależy jakby od Was, kto co lubi. Ja na tą chwilę mam taki miks sałat, cztery rodzaje sałat wymieszane. Będę potrzebował do naszej sałatki pomidorka koktajlowego, będę używał cykorii, świeży rozmaryn, warzyw korzennych w postaci marchewki, którą będziemy grillować. Melona, którego będziemy również grillować. Tutaj mamy taką konfiturę z czerwonej porzeczki, którą będziemy też dawać taki wyraz, wyraz, nadawać takiej wyrazistości naszej sałatce. Mamy tutaj yy, sos winegret i dla podkreślenia mamy taką tutaj oliwę chili. Yy, świeże zioła, tutaj mamy yy, groszek wąsaty, mamy yy, szczawik krwisty i świeży yy, tymianek, więc nie czekamy, zaczynamy od marchewki. Z tego względu, że ona jest taka twarda, więc będzie się robiła jak najdłużej. Kładziemy sobie ją na naszego grilla. Chcemy uzyskać tylko taki efekt <clears throat> miękkości. Zaraz sobie ją będziemy skrapiać jeszcze yy, oliwą, a ja już sobie będę tutaj mieszał nasze <clears throat> sałaty. Przygotuję sobie jeszcze pomidorka. Ja go sobie tylko poprzekrajam na pół, żeby nam się fajnie to chrupało. Przekroimy sobie naszą, jak to się nazywa? Cykorię. Wiecie co za czasy, że kamerzysta podpowiada kucharzowi, jak to się nazywa. Cykoria nasza również jest na, na grillu. Ułożę sobie nasz od razu nasze serki. One są dostępne y, praktycznie w każdym y, markecie, <coughs> więc nie powinniśmy mieć problemu z ich y, dostaniem. Ja sobie skropię to wszystko naszą oliwką. A do naszej sałaty wlewamy nasz sos vinaigrette. Ja akurat tutaj mam zioła w postaci bazylii, szczypiorku, pietruszki. Pamiętajmy, możemy wykorzystać zawsze, gdy już nie mamy już tego, tych nasz, naszych ziół pierwszej świeżości, możemy zawsze je wykorzystać do takiego pesto. W kuchni panuje zasada, że nie wyrzucamy nic albo naprawdę coś, czego nie możemy już użyć. W naszym winegrecie mamy jeszcze orzeszki pini, parmezan, musztardę i oliwę z oliwek. Wszystko sobie mieszam tutaj. Zapomniałem jeszcze o naszym melonie.
Pamiętajcie, jest to fajne naprawdę połączenie takiego egzotycznego owoca, takiego świeżego, ze świeżymi sałatami. Naprawdę fajnie to się komponuje. Możemy go po prostu obrać i skroić sobie w kostkę. Też możemy ułożyć na naszą sałatkę, też da yy, świetny efekt. Ja sobie tu wydrążę nasze pestki i po pozbyciu się pestek kroję go jeszcze na takie troszkę drobniejsze, ale też nie małe kawałeczki i rzucam na naszego grilla. Fajnie, jak słyszycie, to skwierczy już. To mamy wszystkie świeże tam owoce, one nie potrzebują dużo e, czasu tam na naszym grillu. Wykładam naszą sałatę na nasz talerz i będziemy ją już pomału wykańczać. Zobaczymy do naszych warzyw. Nasze serki mamy praktycznie już też gotowe. Wszystko mamy tutaj fajnie zgrillowane. Dosłownie minutka i będziemy mieli wszystko gotowe. Wykładam nasze pomidorki. Dodajemy naszą konfiturę, oczywiście z naszej spiżarni. Nada nam ona trochę tutaj takiej słodkości w tym wędzonym posmaku naszego sera. Użyję jeszcze sobie tutaj orzeszków pini, prażonych oczywiście. Użyję sobie tutaj groszku wąsatego, takiego świeżego. Użyjemy liści szczawiku. Jak nazwa właśnie mówi, jest to szczawik, liście szczawiku krwistego. One mają taki posmak kwaskowy, jak ma to w swoim, w swoi, w swoich walorach smakowi, smakowych szczaw. Więc tutaj mamy y, naszą konfiturę słodką i jednocześnie nasz taki kwaskowaty y, szczawik. Naprawdę fajnie się to będzie nam komponowało. Ściągamy nasze grillowane warzywka. Ja sobie tutaj skropię to jeszcze oliwą naszą chili. Doda nam to takiego, takiej lekkiej pikanterii, takiej delikatnej rozgrzewki na nasze jeszcze chłodne wieczory. Odrobina chrupkości w postaci marchewki.
Pięknie, zobaczcie, zgrillowany nasz melon. Zobaczcie, fantastyczne. Widzicie? On ani się nie rozwala mi w palcach. On trzyma jakby się tutaj yy, w całości. Limonka, która nada sałatce yy, świeżości. No i nasz główny bohater, czyli zobaczcie, jak pięknie zgrillowany, wędzony ser. Ja sobie go wezmę, poprzekrajam na pół, żeby był wyczuwalny z każdej strony w tej sałatce. Grzanki z masełkiem czosnkowym. Kroimy na dość wielkie pajdy. Masełko kładziemy na dosłownie minutę i będziemy mieli gotowe. Ja sobie wykończę jeszcze tutaj truskawką. Naprawdę podkreślą tą świeżość. Mamy owoc, mamy wędzony ser, mamy konfiturę z porzeczki, mamy marchewkę, mamy grillowanego, yy, grillowanego melona, mamy limonkę, mamy szczawik krwisty. Naprawdę jest tutaj wiele, wiele y, smaków, wiele połączeń, wiele kombinacji. Będzie na pewno to takie nietypowe doznanie, niecodzienne, ale zobaczcie, jak bardzo szybkie. Grzanki do sałatki mamy gotowe. Oliwa cytrynowa. Nasze grzanki wykańczają sałatkę i ja życzę Wam tylko smacznego. Pamiętajcie, że praktycznie co tydzień organizujemy dla Was w tym okresie grilla. Ja nazywam się Sławek Wysocki i jestem tutaj szefem kuchni. Dziękuję, że byliście z nami i już zapraszam Was do następnego odcinka kulinarnych przygód w pensjonacie Skałka. Do zobaczenia, hej!